Letni obóz to świetne miejsce na poznanie nowych przyjaciół i jedność z naturą. Ale wszystkich tutaj chyba bardziej interesują gadżety. Witamy na naszym obozie. Będę waszym skautmistrzem. Zróbmy sobie razem selfie. Uśmiech! Pokażcie, jak bardzo się cieszycie. Zobaczmy, co tu mamy. Dlaczego tak gapią się w telefony? Od teraz zabraniam wszystkich gadżetów na obozie. A, jasne. Hej, oddawaj mi mój zestaw V R. Konfiskuję wszystkie gadżety. Nic ci nie oddam. Musicie wykonywać moje polecenia. Oddawać mi to. Z takim surowym przewodnikiem możesz zapomnieć o zabawie na obozie. To wszystko? Tak, masz wszystko. Chciałbyś. <laughs> Coś podejrzanie się cieszysz. Nie. O czym ty mówisz? Znajdę to, co chowasz. Użyję mojego specjalnego skanera. Pan Wallace bardzo poważnie traktuje swoją pracę. Na pewno blefuje. Nic nie znajdzie. Chciałaś schować słuchawki? Oddawaj mi je. Dobra, weź je. Co masz w kieszeniach? A, proszę. I pod czapką? Moje maleństwa. Wow, mini gadżety? To wszystko? Tak. Mamy zasadę. Żadnych urządzeń, więc niech pan ściąga okulary. Racja. Też musisz oddać okulary. No dobra, to jest fair. Zasady są dla wszystkich. Chodźmy. Teraz postawimy namioty. Chwileczkę. Muszę sobie przypomnieć, jak to się robi. Zobaczmy. Nie przeszkadzajcie mi. Myślisz, że wie, co robi? Zobaczymy. Najpierw musimy to wszystko ze sobą połączyć. Potrzymaj, proszę. A ja poszukam, gdzie to włożyć. Zobacz, umiem tak. Chyba właśnie widziałem niedźwiedzia. Jesteście beznadziejni. Zaraz. Wiem, co robić. Schowanie smartfona w bucie to był mądry pomysł. Poszukam instrukcji stawiania namiotu w internecie. Znalazłam. Zobaczmy. Jak na razie wszystko jest jasne. Hej, spójrzcie! Kinga znalazła instrukcję. W niektórych sytuacjach gadżety mogą naprawdę się przydać. Ja to zrobię. Zostawcie to mnie. Chwila. Kinga, daj mi twój telefon. Nie. Dlaczego? Gadżety nie mają tutaj miejsca. Brawo, kochani. Świetnie się spisaliście. Teraz możecie trochę odpocząć. Super, dzięki. Zajęcia na powietrzu potrafią męczyć. Nareszcie mamy wolny czas. Ach, nie będzie mi potrzebna maseczka na oczy. Mam na myśli coś ciekawszego. Na przykład relaks na plaży. Kinga, co zamierzasz? Chyba mam jakiś plan. Na razie, morze mnie wzywa, muszę lecieć. Dzięki technologii V R Kinga może przenieść się do każdego zakątka Ziemi. To są prawdziwe letnie wakacje, a nie ten nudny obóz. Czyja to maseczka? Kinga znów coś kombinuje. Cóż, dajmy jej nauczkę. Woda jest taka wspaniała. Dobrze, na mój znak podnosimy namioty i przenosimy je w inne miejsce. W porządku, zróbmy to. Chodźmy, chyba Kingą noszą fale jak na morzu. Postawmy namiot tutaj. A teraz ciii, cisza. Idziemy. Dalej. Czasem wyimaginowane scenariusze nagle mogą stać się rzeczywistością. W porządku, wracamy. O nie, gdzie ja jestem? Tak daleko zanieśli mi namiot? Pomocy! Pomocy! Zgubiłam się!
Ratunku! Nie mam nawet smartfona, żeby określić swoje położenie. Już po mnie. Przewodnik skautów musi dbać o dzieci na obozie, więc pan Wallace dokładnie sprawdza teren. Czy to myszka do komputera? Kto ją tu zostawił? Tak, mamy go! Idealnie, stoi na samym środku. Chyba nie działa. Raz, dwa, trzy, ciągnij! Pan Wallace musi bardziej uważać na to, gdzie chodzi. Mam was! Przynęta była świetna. Puszczaj mnie! Już! Wybacz, nic nie słyszę. Zróbmy sobie selfie. Ten moment trzeba zapamiętać. Nie ujdzie wam to na sucho. Gadżety są w dobrych rękach, bo przewodnik czuwa nawet, kiedy śpi. Cisza, kochani. Nie budźcie go. Chyba ma lekki sen. Musimy uważać. Spróbuję wyciągnąć nasze gadżety. Ile tu komarów? Przepraszam, nie chciałem. Nie, nie budź się. Dobranoc. Ani słowa. W porządku, zrobimy tak. Spróbuj jeszcze raz. Będę uważać. Te komary strasznie brzęczą. Mam cię. Hmm. Czarek, nie rób tak. Przepraszam. Zobacz, to najlepszy spray na komary. Pomoże nam odzyskać gadżety. Świetny pomysł. O nie, co się dzieje? To inwazja robaków! Obóz bez gadżetów nie ma systemu ochrony. Ale pan Wallace ma własne metody. Haha, boicie się? Z takim alarmem gadżety są pod ścisłą ochroną. Ile tu miejsca? Mam bumerang! Rzućmy to! Mam coś ciekawszego. Zobacz. Gdzie to jest? Masz joystick! Rzućmy to też i zobaczmy, jak daleko poleci. Au! Wiki, wszystko w porządku? Wstawaj! Ach, nie spodziewałam się. Kręci mi się w głowie. Na pewno dasz radę. Jasne, że tak. Jestem asem. Wiki włożyła całą swoją siłę w ten rzut. Wow, jak wysoko leci! Ale może trochę przesadziła. Widzisz go? Nie. Okej, poczekajmy chwilę dłużej. Nie rozumiem, dlaczego nie wraca? Może wpadł do jakiejś czarnej dziury i leci teraz w kosmos. Na pewno już do nas nie wróci. Nareszcie mogę zjeść. Moje śniadanie zwycięzców jest gotowe. Mmm, pycha. O nie. Słyszałaś to? Lepiej trzymajcie się ode mnie z daleka, bo pożałujecie. To pan Wallace. Jest wkurzony. Schowajmy się. Jak tu nudno. Nie przywykli do spędzania czasu bez swoich gadżetów. Chcesz posłuchać muzyki? Możemy się zabawić. Ale jak? Spokojna głowa. Udało mi się schować głośnik przed naszym przewodnikiem. Wow! Jak to zrobiłeś? Puśćmy jakąś muzę! Atmosfera na obozie od razu się zmieniła. To moja ulubiona piosenka. If you wanna run away with me, I could take you to another galaxy.
Ach, to nie jest las, tylko dżungla. Ten głośnik ma świetne brzmienie. O nie, idzie Wallace. Jestem cały podrapany. Łapy precz. Wyłączcie muzykę. Szybko! O nie! Schowaj głośnik, bo go skonfiskuję. Witamy, panie Wallace. Co tak sobie odpoczywacie? Wstawać, dalej! Tak, proszę pana. Mówiłem, że macie porąbać drewno na ognisko. Dlaczego tego nie zrobiliście? Bo nie wiemy jak. To prawda. Nie przeżylibyście sami w lesie. Pokażę wam, jak to się robi. Patrzcie uważnie, żebyście sami to potrafili. Włóżcie w to całą siłę. Mój głośnik! Skautmistrz chce nauczyć ich podstaw przetrwania w naturze, ale oni bardziej martwią się o swoje gadżety. To jest to. Widzicie? To łatwe. Mm, a co to za kable? Mój drogi przyjaciel nas opuścił. Czarek! Nie udźwignął tego. Co z nim jest? Jest taki wrażliwy. Dłużej tego nie zniosę. Źle się czuję. To było bezduszne. Idziemy, skauci. Biwakowanie to jedno z najbardziej ekscytujących doświadczeń na letnim obozie. Hej, zaczekajcie! Co się tak spieszycie? Nie nadążam! Zróbmy sobie małą przerwę. Pewnie jesteście zmęczeni. Tak, zgłodniałam. Napiję się wody. O, źle się czuję. Boli mnie brzuch. Wszystko w porządku? O nie. Tak, znalazłam gniazdko. Zrobię sobie przerwę, kiedy wszyscy jedzą obiad. Na obozie, gdzie nie wolno mieć gadżetów, ciężko żyje się bez ulubionych gier. Dalej, do przodu! Dościgniesz go! A, koniec gry. Co się dzieje z moim laptopem? Nie, nie zostawiaj mnie! Jak się grało? A, pan Wallace. Podobały ci się wyścigi? Odpadasz z gry. Nie! Żadnych laptopów na obozie. Skonfiskuję go. Nie znoszę zasad. Dalej, drużyna. Za mną. Możemy trochę zwolnić? Wiki, nie ociągaj się. Idziemy. Tak, już. Jak tu pięknie. Dalej, nie przestawać. Za skautmistrzem. Nie popędzaj mnie. Kochani, patrzcie pod nogi. Jeszcze chwila. Zaraz się zatrzymamy. To może być męczące dla tych, którzy nie przywykli do wędrówek. Ach, jestem taki zmęczony. Przykleiłaś się do tego kawałka kory? Cii, schowałam w nim telefon. Zobacz. Wow, zrobiłaś sobie selfie. Ładnie wygląda, co? Myśleliście, że nie zauważę? Dam wam nauczkę. Kochani, musimy rozpalić ogień. Ale najpierw pozbierajcie te suche gałęzie. Dalej. Zostawię tu mój telefon. Będzie bezpieczny. Ale z nich naiwne dzieciaki. Zobaczmy, jak zareagujecie na ten prank. Pan Wallace będzie z nas dumny. Nazbieraliśmy dużo drewna. Dziewczyny, zaczekajcie. Ja też znalazłam gałąź. Dobrze nam poszło. Spójrzcie na to. Och, jakie ciężkie. Przyniosłam najwięcej. Moja gałązko. Będę za tobą tęsknić.
Świetna robota. Ale się napracowałam. Muszę zrobić sobie przerwę. Gdzie mój telefon? Tu go zostawiłam. Kinga, zobacz. Panie Wallace, korzysta pan z gadżetów? O czym ty mówisz? To kawałek kory. Zbieram je. Gra pan w gry, prawda? Kto wie? To nie fair. Halo? Słyszysz mnie dobrze? Halo? Tak, słyszę. Chyba nasi skauci znaleźli ciekawe zajęcie na obozie. Hmm, co to za kabel? Muszę zobaczyć, dokąd prowadzi. I co było potem? Czyli Wiki z kimś rozmawia. Zobaczmy, kto jest po drugiej stronie. Spróbuj zgadnąć. Mam cię. Znalazłem was oboje. Na pewno coś kombinują. Przetnę ich kanał komunikacji. Gotowe. Nie wyszło. <laughs> Naprawdę? Jak oni nadal gadają? Wiki? A, wystraszył mnie pan. Oddawaj mi to. Niczego przede mną nie ukryjesz. Następnym razem bardziej się postaraj. Tak. Żadnych gadżetów. Jasne? Myśli, że mnie złapał, ale ja mam jeszcze jeden. Posłuchajmy muzyki. Zepsuło się? Halo? Słyszysz mnie? Ale to było śmieszne. Ale z nich jajcarze. Te komary mnie wkurzają. Z czego się śmiejecie? Nie mogę uwierzyć, że to zrobił. Chowacie przede mną gadżety? Są tak skoncentrowani, że nie zwracają na niego uwagi. Co was tak ciekawi? Pokażcie mi. Lubisz oglądać śmieszne filmiki i pranki? Subskrybuj nasz kanał, żeby obejrzeć więcej. To filmik od Troom Troom. Mogę obejrzeć z wami? Mam popcorn. Wow! Dzięki za przekąskę. Chyba pan Wallace już nie martwi się o gadżety, skoro tak dobrze się razem bawią. Podobał ci się nasz filmik? Więc daj nam lajka, subskrybuj nasz kanał i nie zapomnij kliknąć dzwonka. Do zobaczenia!